I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my rust. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in and shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse. Whoa, I'm waking
Siemano wszystkim, z tej strony esu, jest ze mną na konfie Bobru
Dzień dobry, jestem Bobru.
i Verlaiden.
Siema, jestem Verlaiden.
To jest gra Modern Warfare trzy, jak widzicie, mapa Terminal, mapa, której kompletnie nie znam.
A ja w ogóle nie gram tu nigdy.
Tak, nie znam tej mapy, nie kupowałem żadnych D L C-ków, ogólnie rzecz biorąc, ale ja pierniczę działa.
Ja lamię ogólnie.
Także cóż, zapraszam was do oglądania.
No, już mnie zajebali.
Fajnie.
Aha, pierwsza krew!
Jak, jak dużo padnę, to nie będę rybą.
Jezu.
<laughs> Nie, ja strasznie słabo gram.
Esu! Wstawaj, Esu!
Jezu!
Esu!
Jezu, jaką przycinę miałem.
Pierdolą. Widziałem, Bobru, jak się zlagowało. Było naprawdę śmieszne.
A to jest...
Widziałem Esa jak kampi i leży.
O!
No fuck, jest za ladą, czemu ja dostałem?
Zabiłem go. Zabiłem go! Trzeba było nie biec pierwszemu.
Dobra, biegnę za Werem. Kampią za tymi ladami.
O. O! Plecy?
Orly.
Ej, plecy, bez kitu. Ej, no kurde! Ja pierdolę.
Fuck me, ale asysta jest.
Ale ja tu nie grałem nigdy.
Ja też nie,
E,
To jakoś...
komplet-, kompletnie nie znam mapy.
zabiłem typa z granata w ogóle.
Dobra, jestem przy esie.
No fuck, jakieś drzwi były.
Drzwi do pizzerni?
Ej, uważajcie, tam po, le- <laughs> tam po lewej są.
Jezu.
Grenade! O fuck! Bobru, świetnie, piękne.
Itsu.
Jezu!
Ale wygrywamy, okej, to dobrze.
No, jakoś wygrywam. No! Ty, ja jestem ciotą. Brzytyfy, o!
Nie, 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 nie. What the fuck? Jakim koleś, jakim cudem koleś tam leżał? Do diabła. A, to jest drabina, okej. Też chcę tak.
Bobru!
Kurde!
Idź stąd! Idź stąd!
Jezu! Oni są tuż za rogiem.
Wiem, wiem. Kurde, nie, mam wszystkie...
No, ej! Plecy jakoś mi zrobił.
Gdzie są ludzie?
Ludzie są wszędzie, zabijają się, to jest wojna! Wietnam! Pakistan!
Człowieku, oni się zabijają, człowieku!
Turcja!
Ale się musiał wkurwić, ale się musiał wkurwić, taki... O nie, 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 zaraz umrę, zaraz umrę!
Jezu.
Fuck, udało mi się.
Uuu!
Przez kanapę mnie zabił! Nie, ja muszę zobaczyć...
Przez kanapkę.
Koleś mnie zabił perfidnie przez kanapę jakimś ultra wielkim gunem.
O Jezu, czasami...
Tragedia.
Ultra Beach fucking gun?
A Kimbo noob.
<laughs> Cimponu.
Nie zabił.
Imbos everywhere. Jezu!
Esu, włączyłeś stoper?
E, nie, ale mniej więcej będę wiedział.
He.
Kurwa, co tu się dzieje?
To jest straszna sieka, ja tej mapy kompletnie nie znam.
No. O! Uff! Kurde, myślałem, że to nasz.
Fuck, ja dostaję straszny wpiernik.
No ja też, ja dawno nie grałem i nawet nie wiem, co się dzieje.
W którym to się... W którym to... A, dobra, E.
O Boże, o Boże, o Boże.
Okej.
Okej.
Jestem zdygany.
Okay.
Czuję się jak w Battlefieldzie.
Jezu, ja w ogóle nie ogarniam. Ja nie, nie pamiętam sterowania całkowicie.
Uważaj! Veru!
Co?
Veru, uważaj! Veru, uważaj!
<laughs> Proszę, zginąłem.
Ole chamska kampa, o matko.
Do tyłu, do tyłu!
Tyłu, do tyłu! <laughs> O, ty
Ale
Fax.
ludzie, prawie go nożem.
cisnął.
A ja nożem go.
Zrzut pułapkę mam. Może zrobię zrzut do budynku.
Esu, do tyłu!
Bierzcie rzeczy! Łapcie naszyjniki i medale!
Już jestem.
Moje medale!
Med...
Nie chcę umrę!
<laughs> Medale. Medale ze złota.
<laughs> Pedale.
Pedale.
To moje pedale.
Jezu.
Czemu jestem trzeci? Znaczy, od, od tyłu.
Fuck, payback.
Ja trupa zacząłem słyszeć.
O shit, ja potrzebuję broni. Potrzebuję... No, i tak zginąłem. Żal straszny, ale się udało.
Dobra.
Wchodzenie po drabinie jak w Minecrafcie. Veru, jestem tuż za tobą. Informuj. Było informować!
No.
Tyły, tyły, Veru!
Informuję, z przodu ktoś jest.
<laughs> Tam ktoś jest!
Ej, tutaj są jacyś przeciwnicy.
Shit. Muszę zmienić ustawienia.
Ty, on, oni do mnie strzelają. No super.
O fuck! O! <laughs> Ale to było przykre.
O Jezu, to było naprawdę przykre.
Oh god.
No nie, zabij mnie, jak byłem A F K, dzięki.
Jesteśmy przykrzy.
Fajnie. Było być ławka? A, cholera, jasna.
Widziałem, jak zginąłeś. Takie <laughs> tylko Minecrafcie.
Taki ten bełt.
<laughs>
Jakieś Ray-Bany na wystawie.
O Jezu, tam trzech jest w tym wejściu do lotniska.
Dobra, ja wychodzę na dwór. Co to było?
Twoja mama?
To twoja mama? No nie wierzę, od tyłu zachodzą jak w jakimś Ghost Reconie.
Jo mama, o!
<laughs> Dobra, biegniemy w period.
Uuu! A to było żałosne.
Kurna mać! Ja muszę inną broń mieć chyba.
A z czym biegasz?
Z pepeszką, ale ona jest dobra na bliskie dystanse. Ale jak z daleka kogoś widzę, to się na tym kończy.
Bobru, informuję cię.
Zabiłem! Informuję, że zabiłem.
Ej, Pavlo leci.
E, Bobru, trzeba postawić wieżyczkę w budynku.
Nie wiem.
A to była wieżyczka przeciwko samolotom.
Serio?
Tak.
<laughs> Ja pierdolę.
Ale ja mam Javelina, więc spoko.
Fuck me. Fuck me.
Kolejny idzie. Esu, tam dwóch idzie.
Fuck, no. A, Pavlo mnie zdjął. Kurde, zaraz ja go zdejmę.
Blowjob?
Się, się na tym skończy. Koniec, kurna.
O Jezu!
Ale naciskają.
Koniec, kurna. Skończyło się.
Coś się kończy, coś się zaczyna.
Jaka tu jest sieka, ludzie.
LOL! Jaka ciota.
Gdzie jesteście? Na dworze?
W samolocie.
Nie, ja się w... tam, gdzie wieżyczkę postawiłem, byłem. A teraz jestem za tobą, Esu.
Okej.
Jestem za Bobrem. Może z przodu, z po prawej.
Prawa.
Na schodach. Śmieć.
A, z dwóch było. Dobra, rzucam tam flasza. Flash grenade! Get down!
Fresh, fresh grenade. What?
O ty kurwo.
Nie, enemy hind.
Wróć podpowiedź.
Dobra, zbierajcie tagi, zbierajcie tagi. Eee, ja zdejmę, spróbuję zdjąć ten helikopter.
Wygrywamy na razie. O kurwa!
A nie wiedział, co ma robić.
On, on będzie...
Przez dach mnie prawie zabił.
Fuck. <laughs>
Fuck me.
Fuck my life.
Kurna mać. Szkoda, że tu jest ten dach.
No.
Fuck. Jesus Christ.
Najmniej asyst dostałem.
Uuu!
O, sam turret mi poleciał niestety.
Wyjebałem na dziesięciu.
<laughs> O fuck. To mój. To mój, czemu strzelam do moich?
Lol.
Słodki Jezusie.
Eso, to zdrajca. <laughs>
Dobra, idę, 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 idę. Nie, to ten Pavlo lata cały czas.
Jezu, leży w samolocie jakiś żul zasrany. Zajebał mnie z jakiegoś maszynowego karabinu.
No nie, no kurde, nie mogę zabić tego samolotu.
Ja też nie.
Helikoptera zabić, zniszczyć, bo cały czas mnie ktoś inny zabija, jakiś typ.
Dobra, ja go teraz zniszczę.
Jest, wygraliśmy!
Albo i nie. Yeah, victory!
Bobru ostatni kill. Eso awansował do rangi generał brygady, brawa Esu.
Tak, chyba. Patrzcie. Nie, to... A to ja.
Pijemy.
Patrzcie, patrzcie, patrzcie!
<laughs>
Kill, pięknie. W ramion.
No fajnie strzelasz w komputer.
<laughs>
Strzelił w powietrze, krew się posypała.
Krew się sypie. Piach.
Brygadier generał.
Wyzwanie dnia. Wyzwanie dnia. Przeżyj upadek z wysokości pięciu lub więcej metrów.
Mam najgorsze staty, przykro mi strasznie.
Esu noob.
Odblokowano atuty.
Dobra, jeszcze jeden meczyk rozegrajmy.
Dobra, ziomek, jeszcze jeden meczyk.
Dobra, dobrze, po naszej stronie jest A R Natasza siedemdziesiąt trzy.
Chyba chciałeś powiedzieć gwiazdka B B R, gwiazdka Bobru.
Nie rozumiem ciebie, kolego, ale Resistance wybierzmy. Resistance.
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 Was ist das?
Teraz, kurna mać. Mam taką specjalną klasę, która się nazywa Akimbo do nubienia. Ale cool.
Ty, też to właśnie zrobię. To jest dobre.
Ja nie...
<laughs> Ale na Resistance to jest idealne.
Nie, zniż, nie zniżę się.
<laughs>
<laughs>
Boże.
Ale mam biedną postać.
No czemu masz w ogóle, Veru, co ty sobie wszystko zresetowałeś od zera?
No, <laughs> właśnie, właśnie mówię, że co tu się stało.
Czemu to zrobiłeś? Przecież ty miałeś najwyższy z najwyższych.
No ale to te się nabija.
I roz...
Jak ma nabijesz najwyższy, to później to resetujesz, ale masz tak jakby rangę jedną wyższą, nie wiem, i...
No i tak wbijasz raz za razem, raz za razem.
i, i no.
Mhm, no dobra. Znów ale zaraz się mecz zacznie.
Jasno, ufam, co tam.
Jezu, siedem sekund. Bobru, szybko.
Szybko, szybko, tabaka!
cztery sekundy! To ostatnie
Jezu!
Tabaka.
sekundy tego świata, szybko.
Dobra, <laughs> udało się!
Tabaka.
<laughs> Jakie ćpuny.
Jezu.
O, tą mapkę znam, no to ja mogę grać.
No.
A jak to możliwe, że stuknąłem nosem, mam w buzi? O co chodzi?
Oral? Oral?
Oral anal B?
Oral Gutan?
Anal B.
Oral gluten.
Dobra, to Resistance powinno pójść łatwo.
<laughs> Likw pod w.
Chociaż to jest niezła sieka. To co, kampiemy po, kampiemy po kątach z Akimbo, nie? Tak musi być.
Czy to wieża Eiffla?
Dobra. E, ja sobie wezmę P dziewięćdziesiąt, bo mogę.
Wieża Tureta?
I... I o co chodzi? Tu jakieś punkty się przejmuje?
G...
<laughs>
G I G N. O Jezu, to ta mapa. Ja tu przetrwania lubię grać.
No, ona jest...
Jak ci do ogrodu kolosy spadają.
A, mam...
First blood, bitches. A nie, ja, ja, S tu.
Widzieliście to? To był double kill na First Bloodzie, koledzy. To się nazywa Pro Gaming.
O Jezu, kurwa, kto takie kraty robi z dziurami?
Kill confirmed. Fuck.
Dobra.
Ja słabo znam mapy, słabo umiem grać, ale... Sprawia mi to radość, kurde.
Okej. Szanujemy.
Próbuję mi to radość, bitches.
A, ale znożował mnie.
Sprawia mi to radość, deal with it.
Bezczelny.
Jestem zawerem.
Co?
Co?
A jo, za sałatą.
Nie. A jesteś, dobra.
Payback time. Dobra, zbierajcie to ścierwo.
Sorry.
O Jezu, szedłem po ten i mnie zajebali.
No nie, no co to jest od tyłu? Co to jest?
Fuck me.
Bo jakiś koleś w Gilly biega, o co chodzi?
Czym?
Czy on się bawi w Daisy? O, jestem przy was. Dobra, koleżkowie, cześć.
Cześć.
Siema, chcesz noża?
<laughs> Jezu.
<laughs> Już pytanie na jakiś menelskiej dzielnicy. Siema, chcesz noże?
No. <laughs> Siema, chcesz z noża. Chcesz kosę pod żebro, kurwa?
<laughs>
<laughs>
<laughs> No!
O, o! Fuck!
O, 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 złote, złote acery. Ja pierniczę, to działa.
No, fajnie. Ty, ja wiem, ja mam lagi, bo ja, bo ja ściągam tego Ghost Recona.
O, long shot.
<laughs> Ale...
Long shot, toy playing games.
Coś tam z przodu jest. Ej, wiem, wiesz co, ja mam lagi i się dziwię dlaczego, a ja przecież ściągam tego Ghost Recona.
Yes.
O matko.
Ale będziesz grał, fajnie. To jest fajna giera.
No, naprawdę. Szczególnie jak się teamem gra na Skype'ie, to, to jest to wiele przyjemniejsze.
Jest więcej...
Zapłata, głupia dziwko.
Więcej ukończonych wyzwań, kurde.
What? A, kurna mać. Dobra, zaraz zmienię tą broń znowu na P P K. O, co to jest? Nie! Jezu, tylko nie ta skrzynka. Skrzynka z czaszkami to nie jest dobra skrzynka.
Ja ją postawiłem chyba. O, Predatora ktoś puszcza.
Friendly?
Tak, tak, tak.
Ja pieprzę, dobra, ja sobie biorę, koledzy... O, nie mogłem.
Koledzy.
Nie było mi dane. Snajperzy, wszędzie snajperzy.
Snipers everywhere. Jestem za Esgarothem Jakubowskim.
Okej.
Ej, jakiś typ schował radar w śmieciach. <laughs>
Okay. <laughs> Bierz to, Bobru.
Haha! Jest!
I kamper.
Jest.
Od tyłu.
Tyły, tyły robią, tyły robią.
Jezu, granat!
Fuck! Fuck me! Veru, napieprzaj do niego. Kurna mać. Tak się koleś skitrał, że nie dam rady. Uważaj, Bobru.
Ja pierdzielę więcej wyzwań. Co to jest? Co chwilę jakieś wyzwanie ukończę.
O Jezu.
Ja, ale nas styrali, człowieku.
Jeden ten sam. Rzucił granata i mnie dobił z broni palnej.
Gdzie jest ten heli? Jest.
No jaki ty pieprzony, no.
O co, co to było?
Zniszczyłem helikopter.
Esu.
Dzień, dzień dobry.
Dongocopter?
Donk.
Właściwie Rambo.
Ja pieprzę, jak mogłem nie trafić, to było takie proste. A ja muszę dźwięki ściszyć z gry, bo mi napierdalają po uszach, sorry.
Proste jak nie twój siusiak. <laughs> Zagięty.
<laughs> Boże. Dobra, ja biegnę bokiem. Wiecie, w tej grze to się nie, op- nie opłaca skradać, szczerze mówiąc. No, kurwo! Wiecie co? Nie.
Uuu, ledwo.
Nie, nie, nie. Choose class. Ja poproszę sobie moją...
Akimbo noob.
Snajpera.
Nie! O fuck.
No kurde, prost,
Au!
No...
prosto w twarz.
Zabiło mnie, mnie i Bobra.
No, <laughs> dokładnie. O to tak smutno na mnie spadło.
Ja pieprzę. Ej, ja leżę tutaj pod murkiem i nie jest... Ej, szturmują ten domek. Z dwóch stron.
Witch House?
Szturmują.
Jak gwałt.
Zaraz przyjdzie koleś. Zaraz mnie pierdolnie. Jaki comeback, wow! Z leżaka.
Comeback.
Comeback. Z comeback.
Co me back?
Comstock?
Zachary?
Jezu.
It's Zachary Comstock! It's Booker DeWitt! O nie, o nie, o nie, spadnie na mnie Predator! Wiedziałem. Dlatego, dlatego nie będę się trzymał już z moimi kolegami, bo wtedy razem giniemy.
Ja kuku.
Jasne.
Nie kłamię. Dobra, napieramy. Jaki jest? W ogóle wygrywamy, fajnie.
No. Bo trafiliśmy na dobów gorszych od nas.
O, leci helikopter, uwielbiam się takimi zajmować, skurwysynami. Chodź tu. No gdzie ten brud?
O Jezu Chryste, jak mi przyjeczkocił.
Nie, on w ogóle jest... A, nie z tej strony. Dobra, biegnę go zniszczyć. Jest, jestem w domku, e, uwaga. O kurwa.
O Jezu.
Kurwa. O stary. Zaraz zginę.
No nie.
Dobra, biegnę na bok.
Ma ktoś bazuczkę, żeby zniszczyć helikopter?
Ja Samar dziś, posta- Samar dziś postawiłem.
A, fuck! Ja mam, ale on jest źle ukryty. Dobra, zbieram.
Pieprzony helikopter!
Kurna mać.
Jestem teraz asasynem. Tak. Uderzam w ciemności.
Żartuję.
Aaaa! Nie no, ja muszę ten helikopter zniszczyć, no nie ma opcji, że nie.
No.
Poszło.
Jezu.
I to było na tyle, koledzy, jeśli chodzi o heli.
Co, zniszczyłeś?
No.
Na farcie.
No to brawo.
Na farcie wszystko, kurwa, na farcie ten esu.
Oj, zdjął mnie, Wer, uważaj. Gdzieś przy tobie byłem.
Ja idę do domku.
No był oślepiony, no co to kurde jest? To wszystko przez te lagi.
<laughs> Było nie ściągać Ghost Recona.
<laughs> No to teraz potem wyjdę z gry po prostu i...
Kurna, ale cipa ze mnie.
Jezu, oni są na tej... Jebanej...
Oni są na tej uliczce.
No, no, no.
I tam ich jest czterech jest. A Predator po...
A ja ich od tyłu.
Znowu mam najniższy score w teamie. Uwielbiam tak nubić.
Bez kitu jestem czwarty. <gasps> No znowu! Ta sama uliczka ciągle.
Got your tags. Idę wam trochę pomóc.
<laughs> To dzięki.
Asysta poszła. O, nasz helikopter jest tak miło. Baskill. Jestem na uliczce i nie czuję się zbyt bezpiecznie, koledzy.
No widziałem cię przed chwilą.
O, oni napierają z tej drugiej strony teraz.
Idę za bobrem.
O, zniszczyli.
Bobrem, jak cię zabiją, to ja tam nie idę, dobra?
Dobra, to esu jest. To jak esu zabiją, to ja też tam nie idę.
Ale co?
Jesteśmy za tobą.
Ej, idą, idą od frontu budynku.
Taki esu, ale co? I zaraz zginie.
Jest.
Ha, zabiłem. <laughs> No kurwa!
<laughs> Jakie bobru mięso armatnie po prostu.
Tak.
Veru niszcz. O nie, mam mało tego.
O!
Są na placu.
Ej, musimy to wygrać, już mało nam brakuje.
Są na placu.
Dobra.
Tam ich parę jest. Kurde, muszę mieć inną broń, no zaraz mi się ta skończy. A z bazuki nie będę pierdzielał.
To zmień na jakąś inną, ktoś co opuścił.
O, Dragonów, dobra, może być. Mogę sobie poleżeć z chęcią w zasadzie. Jaki chuj ze mnie, Boże.
No.
O, ta muzyka epicka.
No, jak się wygrywa.
No.
Jeszcze jeden.
Last one.
To nie będzie mój. <laughs>
Yeah!
Teraz Vero.
Good game, well played.
No, w końcu się nie cisną, zazwyczaj to w końcu. Noobs!
No.
Hackers! Everywhere!
Albo w lolu. Ej, nie jestem ostatni, jestem trochę lepszy niż kogoś, który miał staty zero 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 zero. <laughs>
Super. O, zręczne ręce pro dostałem. <laughs> Lol.
Sneaker, ale lipa. Dobra, ee, słuchajcie, moi drodzy, to będzie koniec tego odcinka. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Zapraszam was na streamy oraz do grupy na Steam Esownicy Modern Warfare trzy, gdzie przyjmuję każdego. Ta grupa będzie otwarta. Oczywiście każdego, kto ma tą grę i jest chętny do zagrania. Także ze mną był Bobru i Veru.
Dziękuję, było bardzo miło.
Siema.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach właśnie.
Tak było.
Zachęcam również do subowania zarówno ich, jak i mnie. I to byłoby na tyle. Na razie. Cześć. Pa.
Było bardzo fajnie.
Bye.